Oto głowa, w której nie przelewał się H S A słowa. Ty wiersze jak wodospad wzbudzą w oczach tysiąc obaw. Jestem zwykłym chłopakiem, ale idę jak ksiądz robak, porysowanym mnichem. Wałbrzyskim rymem płynę, dolnośląskim stylem i uderzę, bo wiem, że miłość nadaje życiu ogromne znaczenie. Szukam równości w tobie, szukam wolności w sobie. To ten płomień opętany szaman przeciw zawistości. Ile można upadać przez nierówne progi, przez fałszywe hieny obłąkane i złowrogie mordy. Bania wysadzona wersem, bo jestem tym szaleńcem, który potnie tekstem sęci w nocy z powiek zerwie. Nucę lewe, lewe, love, love. Kopię po piszczelach system jak trzysta volt stąd. Psychodeliczny gość, który kocha iść pod prąd. System pozbawiony wiary, miary i miłości. Usłysz mój puls, duch matryc kodowany nocą wierszem. Wyszarpane serce, pocięte szeptem. Daję ci ten ogień dziś jak milion w papieży. Łap, w duszę masz, idź, otwórz serce. Serce, serce, serce. To mi odbierze, kiedy jestem odmieńcem, który idzie i nigdy więcej już tam nie zejdzie. W to samo miejsce umarłem tylko raz tam. Podliczę każdą pręgę, gdzie umią tylko brać. Patrz, jestem, byłem, będę grał w sobie wykręcony dram. Nie pasuje, no to ciało, dzisiaj szybko znów nie pójdę spać. Kiedy płyta igra, igła przeznaczona, znaleziona w stosie siana. W mieście chyba znów gdzieś, aha. Wywalił kałamarz, atrament dusza zdarta zbrodnia i będzie kara. Echo z labiryntu, rośnie skala rymowania. Otwarła się rana, rozsypały z niej szpilki szatana. W deszczu słów, zbuntowanych snów, miało kogoś nie być tu. Dalej cisnę ten syf, po którym zejdzie kurz. Liczysz mój grzech, no to wbijam w ciebie chuj. Nie odnajdziesz mnie tu już, kiedy pospadały szepty podeptanych sumień kwiatów jak perełki czarnych róż.
Teraz sytuacja anormalna, w mieście zamrugały światła. Odpaliłeś play, coraz bliżej nam do zwarcia. Awaria, nadciąga taniec, opętańca, liryczna granica wciąga cię moja magia w moim duchu też kiedyś gdzieś. Zabrakło światła, dziwne dziecko zimno, cicho po omacku, w blasku latarniach. Też do oczu jak czarne kruki się wpierdalał, pod kurtką jak piersiówka tylko wena ogrzewała. Wiernie czekała w cichych kałamarzach, długopisy siła opętania. Słowo wiara porwała ślad, zatarła łzy, zabrała zwykła biała kartka dziś.